Międzypowiatowy Festiwal Piosenki Patriotyczno-Wojskowej zorganizował Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy numer jeden w Gnieźnie. Swoje talenty zaprezentowali młodzi wykonawcy z niepełnosprawnością intelektualną oraz uczniowie klas integracyjnych.
Warto organizować wszelkie spotkania dzieci z różnymi niepełnosprawnościami. Poprzez muzykę wyrażają swoje emocje, aktywizują się, społecznie się rozwijają. Służy to szeroko rozumianej rewalidacji i uspołecznieniu. Jest to bardzo ważne dla dzieci. Niekiedy takie przygotowania trwają tydzień, dwa, miesiąc, dwa miesiące, ale pobudzają dzieci, które biorą udział w takich spotkaniach, aktywizują je wszelako. Także absolutnie jest to świetna inicjatywa. Jestem też ogromnie wdzięczny moim nauczycielom, którzy biorą udział w tym, wszyscy się angażują. Jest to świetna też integracyjna impreza. Myślę, że warto było tak długo czekać, żeby móc zorganizować tego typu spotkanie, taki przegląd. Właśnie to nie jest festiwal, to nie jest żaden konkurs, to jest przegląd. Tutaj wszyscy są wygrani, nie ma nagród, jest dyplom za uczestnictwo, wszyscy powinni się cieszyć, to jest bardzo ważne. Jest rywalizacja taka minimalna, każdy chce dobrze wypaść, natomiast nie ma miejsc. To jest ważne. My tutaj cieszymy się z tego, że dzieci biorą w tym udział i tak aktywnie w tym uczestniczą.
Pomysłodawcą tego festiwalu jest prowadzący imprezę pan Marcin Hawro, który sam jest byłym żołnierzem i bardzo chciał, żeby też móc wyrazić swoje emocje, by dzieci mogły wyrazić swoje emocje w piosenkach patriotycznych, w piosenkach wojskowych. Jest to związane też z zbliżającym się świętem Konstytucji trzeciego maja i z Dniem Flagi Polskiej. Myślę, że zawsze na świętowanie tego, że się jest Polakiem, że się jest patriotą, jest zawsze dobry i warto było się tego podjąć, zorganizować. Atmosfera jest niesamowita, emocje są bardzo fajne, dzieci są szczęśliwe, a to jest najważniejsze.
W tym festiwalu mamy bardzo dużo gości, jest tutaj nas około sto pięćdziesiąt osób. Przyjechały grupy dzieci z nauczycielami z ośrodka, specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Mosinie, ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Gnieźnie, ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Kłecku, z Arki z Wrześni, ze szkoły podstawowej z Gniezna. Także bardzo dużo grup, pewnie pominęłam może kogoś, ale jest tych dzieci bardzo dużo, jest super.
Podczas tego wydarzenia nastąpiło uroczyste otwarcie nowo wyremontowanej sali do zajęć muzyczno-ruchowych. Koszt prac to dwieście tysięcy złotych.
Jest to długo oczekiwana inwestycja w naszym e, ośrodku. Jest to sala, będzie to sala muzyczno-ruchowa, e, będzie przeznaczona do wszelkiego rodzaju zajęć tego typu, o których mówię, e, czyli właśnie e, również metodą Weroniki Sherborne. Będzie służyła, tak jak dzisiaj też, do spotkań różnych placówek, do organizowania integracyjnych spotkań. Także bardzo się cieszę, że jest już otwarta, ponieważ droga do realizacji tej inwestycji była bardzo karkołomna i nie ukrywam, że jest to duża zasługa również moja osobista, ale i też wszelkich starań osób, rodziców, nauczycieli i również życzliwości organu prowadzącego, który przychylnie spojrzał na nasze prośby i doprowadziliśmy do, do finału, do otwarcia dzisiaj.
Z okazji organizowanego przeglądu do ośrodka przyjechali przedstawiciele Kompanii Radiotechnicznej w Ruchocinku oraz trzydziestej trzeciej Bazy Lotnictwa Transportowego w Powidzu, a kuchnia polowa serwowała wojskową grochówkę.